W STEYR wierzymy, że nasza przyszłość to obsługa klienta na najwyższym poziomie. Z doświadczenia wiemy, że zakup nowego ciągnika to jest zawsze ogromne przeżycie w życiu każdego gospodarza. Dlatego jako marka premium pragniemy, aby odbiór ciągnika STEYR był bardzo wyjątkowym i emocjonującym dniem. Dzisiejsze ciągniki oferują bardzo dużo wyposażenia dodatkowego oraz wiele funkcji, dlatego są one trudniejsze w pierwszych dniach operowania. Dlatego podczas przekazania prowadzimy szkolenie operatora. Podzielone jest ono na trzy części. Podczas pierwszej z nich omawiana jest obsługa zewnętrzna ciągnika, pokazywane są umiejscowienia filtrów, chłodnic. Podczas tej prezentacji omawiana jest również obsługa katalizatora S C R. Ma to szczególne znaczenie dla klientów, którzy przesiadają się z ciągników starszej generacji. Druga część szkolenia odbywa się w kabinie nowego ciągnika. Tam pokazujemy klientowi, w jaki sposób ma ustawiać monitor, wszystkie ustawienia hydrauliki zewnętrznej, tylnego podnośnika oraz funkcje przycisku. Trzecia część szkolenia odbywa się kilka tygodni od momentu przekazania. Podczas tego szkolenia odpowiadamy na pytania klienta, które pojawiły się w pierwszych dniach użytkowania ciągnika. Głębiej wchodzimy w takie funkcje jak izobas, prowadzenie równoległe, telematyka oraz zarządzanie maszynami na uwrociu. Dlatego jeżeli chcesz poczuć niesamowite emocje, jakie towarzyszą odbiorowi ciągnika, już dziś umów się na spotkanie ze swoim najbliższym dealerem STEYR i poczuj sam, jak niesamowity jest zakup i odbiór ciągnika STEYR.